Czołem wszystkim, tu Darek Rybacki, a Wy oglądacie kolejny film z serii Encyklopedya Staropolska. Z tym, że dzisiaj nie będę się dzielił z Wami historią Rzeczpospolitej Obojga Narodów, kulturą tamtych czasów, a przygotowałem dla Was garść ogłoszeń parafialnych. Do publikowania materiałów na moim kanale wróciłem w połowie tego roku, natomiast od nowego roku chciałbym wprowadzić na nim kilka zmian. Póki co, daj Boże, nie zapowiada się na to, abym miał przerywać moją działalność w tym właśnie zakresie. Nie ukrywam jednak, że chciałbym odświeżyć nieco formułę materiałów publikowanych na kanale Encyklopedya Staropolska i zaproponować Wam coś zupełnie nowego. Osoby, którym podobały się dotychczasowe materiały, od razu uspokajam. Nie mam zamiaru z nich rezygnować. Część z Was pisała jednak w komentarzach, że moje filmy są zwyczajnie za krótkie, że chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, że te 12, 14, 15 minut to jest zwyczajnie za mało. Dlatego też od nowego roku chciałbym zaproponować Wam coś w rodzaju staropolskiego słuchowiska. Materiały, które będę nagrywał w moim staropolskim studio, które właśnie widzicie, dopiero co świeżo zorganizowanym, i które będą poruszały jakieś wątki wymagające szerszego omówienia. Te filmy będą trwały 30-40 minut, w zależności od tego, jak bardzo się rozgadam. Dotychczas wolałem zamykać się jednak w formule 10-15 minutowej. Nie dlatego, bo nie lubię rozmawiać o historii, która mnie fascynuje, natomiast jestem z natury gadułą i bałem się, że po prostu za bardzo będę się rozgadywał, przez co temat, który miał być tematem danego odcinka, mógłby się rozmyć. Ponieważ dość często trafiam na komentarze, że chcecie takich dłuższych materiałów, więc spróbujmy, czemu nie? Od nowego roku będą się pojawiały tego typu materiały na moim kanale i mam nadzieję, że spotkają się z Waszym zainteresowaniem. To pierwsza poważna zmiana, ale nie jedyna. Ci, którzy są ze mną od dawna, wiedzą, że pierwszym cyklem filmów, jakie publikowałem, było Pieszo przez Polskę, czyli takie materiały krajoznawcze. Brałem kamerkę do ręki, szedłem na jakiś szlak i opowiadałem Wam po prostu o zabytkach, o tym, co widziałem po drodze i tak dalej, i tak dalej. Te materiały w większości można jeszcze na moim kanale znaleźć dla zainteresowanych. Do Pieszo przez Polskę niestety nie mam zamiaru wracać w takiej formule, w jakiej prezentowałem to dawniej. Natomiast nie ukrywam, że bardzo korci mnie, żeby połączyć trochę tematy dawnej Rzeczpospolitej z takim wątkiem trochę krajoznawczym, wziąć kamerę, wybrać się do jakiegoś interesującego miejsca i po prostu Wam o nim opowiedzieć. Tym bardziej, że w Polsce jest bardzo dużo zabytków, które okres staropolski pamiętają, w cudzysłowie, a które z tym okresem staropolskim są przede wszystkim związane i warto by było je Wam pokazać. Dlatego wprowadzam nowy format, roboczo nazywam go Śladami Dawnej Rzeczpospolitej i będzie to po prostu zwiedzanie interesujących obiektów, być może rozmowa z osobami, które tymi obiektami zarządzają, czy je dobrze znają. W ten sposób chciałbym Wam pokazać właśnie te cząstki dawnej Rzeczpospolitej, które w naszym kraju się zachowały. Mówię w naszym kraju, ale kto wie, może także odwiedzimy zabytki zagraniczne. Także to jest druga dość istotna zmiana. Zupełnie nowy format, związany ze staropolszczyzną, ale też odrobinę krajoznawczy. Jestem bardzo ciekaw, czy taka formuła Wam się spodoba. Trzecie i ostatnie ogłoszenie parafialne jest takie, że przygotowuję książkę. Nie chciałbym zdradzać za dużo na tym etapie, natomiast będzie to coś w rodzaju staropolskiego poradnika krajoznawczego i na tym poprzestańmy. Z pewnością będą w tej książce znajdowały się fajne opowieści i fajne, fajne zdjęcia. Na tę chwilę myślę, że do połowy 2023 roku powinienem skończyć tę część związaną z moim pisaniem. Później skład, druk. Jeżeli dobrze pójdzie, to do końca przyszłego roku całość będzie gotowa i będę mógł Wam ją zaprezentować. Także trzymajcie mocno kciuki za to, abym się wyrobił, ponieważ na co dzień mam dość dużo pracy zawodowej, a kanał traktuję hobbystycznie, ale nie ukrywam, że nie zmienia to faktu, że traktuję go serio. Także mam nadzieję, że do końca 2023 roku zaprezentuję Wam książkę w temacie staropolskim i że spotka się ona z Waszym zainteresowaniem. Co się nie zmieni? Nie zmieni się z pewnością tematyka tego kanału. Wciąż chcę Wam prezentować dzieje najpiękniejszego okresu w historii naszego kraju, właśnie czasów Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Chcę to robić zarówno w studio, tak jak dzisiaj, ale też w różnych ciekawych otoczeniach, najlepiej zabytkowych, właśnie związanych z interesującymi nas czasami. A od czasu do czasu sam też chcę przywdziać staropolskie szaty po to, aby móc się przed Wami zaprezentować w taki sposób, jak robili to nasi przodkowie. Nie zmieni się oczywiście prowadzący. Wciąż nagrywam, składam, opowiadam. W zasadzie wszystko, co związane z moim kanałem, robię sam. No i mam nadzieję, że nie zmieni się też fakt, iż tak chętnie oglądacie moje materiały, bo rzeczywiście dzięki temu, że tak wielu z Was decyduje się na klikanie w te moje filmy i poświęcanie na nie swojego czasu, to jest bardzo motywujące. Także bardzo Wam za to dziękuję. No i w pierwszej kolejności oczywiście dziękuję moim mecenasom, których obecnie jest kilkunastu, dzięki którym mogę zawsze, trochę łatwiej mi jest zawsze te materiały przygotowywać. Także wielkie dzięki, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną także w 2023 roku. A korzystając z okazji, ponieważ ten materiał pojawi się jeszcze przed końcem roku, życzę Wam wszystkiego najlepszego w nadchodzącym 2023. Mam nadzieję, że to będzie rok, w którym spełnicie swoje marzenia, a myślę, że do grona tych marzeń warto dorzucić też na przykład zwiedzenie czegoś interesującego, co jest związane z tematyką, która nas wszystkich interesuje. Ja mam kilka takich miejsc na mapie przygotowanych, także mam nadzieję, że jeżeli Wam się nie uda <laughs> zrealizować takiego marzenia, no to ja zrobię to za Was z kamerą i będę mógł Wam takie interesujące miejscówki staropolskie zaprezentować. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał ogłoszeniowy. Jestem bardzo ciekaw Waszych opinii. Zostawcie je w komentarzu. Jeżeli macie pomysły na jakieś formaty albo chcielibyście obejrzeć coś konkretnego, usłyszeć jakąś konkretną historię dotyczącą czegoś, co Was interesuje, zostawcie info w komentarzu. Może uda mi się Wasze propozycje zrealizować. Takie sugestie są zawsze mile widziane. A tymczasem wielkie dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia. Czołem!